Witam i zapraszam Państwa na komentarz. Chciałbym rozpocząć dzisiaj od y, krótkiego spojrzenia na WIG dwadzieścia w skali tygodniowej, by, y, byśmy przypomnieli sobie taki ogólny kontekst średnioterminowy, z jakim w tej chwili mamy do czynienia. Wiadomo, że y, notowania indeksu przebiegają w dość newralgicznym rejonie cenowym. Chodzi mi tutaj o te poprzednie y, szczyty. WIG dwadzieścia ma również problem z przedostaniem się ponad ten ostatni lokalny, y, lokalny wierzchołek. Kluczową zaporą podażową natomiast w ujęciu średnioterminowym pozostaje niezmiennie przedział Fibonacciego dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt do dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt osiem. Warto przypomnieć, że w okolicy tej wymienionej przed chwilą bariery cenowej na wykresie w skali dziennej możemy wytyczyć taki wąski korytarz cenowy dwa tysiące czterysta trzydzieści osiem czterdzieści pięć. Koncentrują się tutaj projekcje eksponowanej osta-, przeze mnie w minionym tygodniu symetrycznej prospadkowej formacji X A B C D. Nie można zatem wykluczyć, że w przypadku zanegowania strefy dwa tysiące czterysta trzydzieści osiem czterdzieści pięć również doszłoby do zanegowania średnioterminowej bariery podażowej dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt pięćdziesiąt osiem. Alternatywnym scenariuszem jest natomiast wejście rynku w fazę ruchu spadkowego, w wyniku czego na indeksie mogłoby dojść do przetestowania takiej lokalnej zapory popytowej dwa tysiące trzysta trzydzieści osiem do dwa tysiące trzysta czterdzieści pięć. Tutaj z kolei koncentrują się projekcje prowzrostowej formacji A B C D, która również spełnia tą zależność symetrii, gdzie A B, fala A B równa się fali C D. W moim odczuciu dopiero zanegowanie tego właśnie przedziału cenowego wskazywałoby na taki ponadprzeciętny wzrost presji podażowej na rynku warszawskim, zapowiadając tym samym kontynuację ruchu spadkowego. Jeśli chodzi o indeks niemiecki, to wyeksponowałbym dzisiaj strefę siedem tysięcy sto osiemdziesiąt pięć do siedem tysięcy dwieście pięć. Przede wszystkim dlatego, że jest to zakres zbudowany na bazie takich wiarygodnych zniesień wewnętrznych Fibonacciego. Dodatkowo przebiega tutaj median line i również w tym właśnie korytarzu cenowym można wytyczyć projekcję potencjalnego układu A B C D. Tak więc podsumowując, kluczową rolę w tej chwili w ujęciu krótkoterminowym, jeśli chodzi o indeks niemiecki, spełnia według mnie przedział siedem tysięcy sto osiemdziesiąt pięć do siedem tysięcy dwieście pięć. Dopiero zanegowanie tej strefy, podobnie jak w przypadku WIG-u dwadzieścia, tutaj ten, ten, ten przedział dwa tysiące trzysta trzydzieści osiem czterdzieści pięć, zanegowanie analogicznej zapory popytowej na DAX-ie to silny sygnał, silny krótkoterminowy sygnał techniczny zapowiadający kontynuację ruchu spadkowego. I na koniec krótkie spojrzenie na S and P. W piątek Impet ruchu wyczerpał się w, o, w okolicy eksponowanej przeze mnie strefy tysiąc czterysta sześćdziesiąt siedem do tysiąc czterysta siedemdziesiąt. Jak pamiętamy z wykresu w skali tygodniowej, kluczową barierą podażową pozostaje jednak niezmiennie ten przedział tysiąc czterysta osiemdziesiąt osiemdziesiąt sześć. Czynnikiem negatywnie wpływającym na krótkoterminowy wizerunek techniczny S and P, czy za taki czynnik uznałbym dopiero przełamanie, y, znanej nam już zapory popytowej tysiąc czterysta dwadzieścia dwa do tysiąc czterysta dwadzieścia pięć. Dziękuję bardzo.